Zabawa.
Lola, Lola, bawimy się w piratów!
Co robisz?
Buduję kryjówkę, pomożecie?
Wolimy naszą zabawę. To ty się baw w budowanie kryjówki, a my w piratów.
Chcę się bawić z tobą i z Lolą. Tak jest najfajniej.
Ale ja jestem w pirackim nastroju. Na płetwy i macki chcę się ścigać i śpiewać pirackie piosenki.
I ja chcę budować kryjówkę.
A ja bawić w piratów.
Kryjówka i piraci. Piraci i kryjówka. Tadam, już mam! Wiem, co będziemy robić. To naprawdę nieziemski pomysł.
Nieziemski?
Pomyślcie tylko.
Nieziemski pomysł. Zaraz, zaraz. Ojej, rozumiem! Finek! Przecież możemy się bawić
W kosmitów!
Chciałam połączyć wasze pomysły. Zamiast osobno w piratów i kryjówkę, można bawić się razem w piracką kryjówkę. Czemu pomyśleliście o kosmitach?
Jak to czemu?
Kosmici to twój pomysł.
Ależ nie!
Ależ tak, powiedziałaś? Nieziemski pomysł.
Nieziemski, czyli kosmiczny. To co, szukamy jakiejś rakiety?
<laughs> Hej, czekajcie! A kto posprząta te kamienie?
Hej, ale my się tu dalej bawimy w kryjówkę.
A, to wam nie przeszkadzam. Pa! Lola, Finek, czekajcie! Aha! Kołysanka.
Nie mogę zasnąć.
Hej, co się dzieje?
Lola! A, matka. Przepraszam. Bo w domu jak idę spać, to mama śpiewa mi kołysankę. A tak to nie mogę zasnąć.
Tadam, już mam. Ja mogę zaśpiewać ci kołysankę.
Naprawdę? Dzięki. Finek, możesz jej pomóc?
Ja nie umiem śpiewać.
Rób bom-bom, a ty, Mini, zanuć. Nie, szybciej. Ty też, Finku, szybciej i głośniej.
Bom, bom, bom.
Świetnie, a Mini nuci. 3, 4.
Bom, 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 bom.
I jak, nie śpisz?
Nie. Ale wy też nie.
Na płetwy i macki, co to za kołysanka? Rozbudziła mnie.
Mnie też.
Ugh, chyba źle ją zaśpiewaliście. A może to ja ją źle zapamiętałam? Chyba jednak trzeba było śpiewać powoli i cicho, a nie szybko i głośno. Ale skoro już nie śpicie, to możemy się w coś pobawić.
Czemu nie? Co robimy?
Będziemy się bawić w zagubionego morskiego konika. Ja będę morskim konikiem, który się zgubił. <laughs>
Super! Ja będę tajemniczym magiem, który pomaga zagubionym konikom morskim. Lola, kim jesteś? Lola!
Zasnęła.
Co my teraz zrobimy?
Spróbujmy zaśpiewać sobie kołysankę, ale tym razem powoli i cicho. Pamiętasz, co śpiewałeś przed chwilą?
Bom bom?
Tak, zaśpiewaj to samo, ale cicho i powoli.
Bom, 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 bom.
Hej, co tak cicho?
Lola. Aha. Sztuczka.
Ojej, ojej, nie mogę się doczekać!
Uwaga, uwaga! A teraz, panie i panowie, ośmiornice i delfiny, pokażę sztuczkę magiczną!
A, nie mogę na to patrzeć!
Lola, co się dzieje?
Czego się przestraszyłaś?
Jak to czego? Magicy powodują, że znikają różne rzeczy. To straszne.
Ale to tylko sztuczki.
A jak my znikniemy?
Rzeczy nie znikają naprawdę.
Nie znikają? To co się z nimi dzieje?
Chowa się je gdzieś na chwilę, żeby widzowie myśleli, że zniknęły i żeby mogli powiedzieć wow.
Wow? Mogę powiedzieć wow bez znikania. Ja się boję.
Nie ma się czego bać, zobaczysz.
Jak Lola mówi, że się boi, to znaczy, że się boi i już. Nie można jej straszyć.
Na płetwy i macki, to co z twoim występem?
To dam już mam! Lola, a gdyby zamiast znikać, coś by się pojawiło?
Zamiast znikać, coś by się pojawiło?
Tak, co ty na to?
Pojawianie się chyba nie jest takie straszne.
W ogóle, ani trochę.
Dobrze, jeszcze raz. Panie i panowie, ośmiornice i delfiny, pokażę sztuczkę magiczną.
Złap mnie za mackę.
Uwaga! Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Jestem! Tadam!
To było fantastyczne i wcale nie straszne. Jejku, czuję się trochę bardziej odważna.
To co? Może sztuczka ze znikaniem?
Zgoda, ale pod warunkiem, że razem znikniemy.
Panie i panowie.
Ośmiornice, delfiny i ryby.
Pokażemy sztuczkę magiczną. Uwaga, uwaga!
Iu! Tadam!
Chyba krzyknę wow.
Aha! Kra. Na co patrzycie?
Tam, widzisz?
Tak.
Potwór! Jesteśmy przerażeni. Ja mniej, a Lola bardziej.
To nie potwór, to kra. Pewnie przypłynęła tu z jakiegoś strasznie zimnego miejsca.
Z krainy wiecznego lodu i zimnych ości. Brrr.
Kra, kra, potworna nazwa. Czy ta kra zjada ośmiornicę?
Kra to nie potwór. Kra to kawałek lodu, który odłamał się od większej tafli i sobie płynie. Pewnie przypłynął tu z bardzo daleka.
Naprawdę? Ojej, to fascynujące! Myślisz, że może nam opowiedzieć o swoich podróżach?
Kra jest z lodu. Lód to zamarznięta woda, a woda nie mówi.
Jest trochę mniejsza niż przed chwilą.
Pewnie kurczy się, bo dawno nic nie jadła. Czym się żywi kra?
Niczym. <laughs> Spokojnie, kra to zamarznięta woda, nie opowiada i nie je.
Ale się rusza.
Właściwie to woda nią porusza. To się nazywa dryfowanie.
Wow, dryfowanie.
Dryfowanie. A czemu się kurczy?
Tadam, już mam, bo się roztapia w ciepłej wodzie. Lód się roztapia i zmienia w wodę.
A my pijemy wodę, to znaczy,
Na płetwy i macki.
że my jesteśmy dla niej potworami.
Jesteśmy potworami. Ja jestem bardziej potworny, a Lola mniej.
A dlaczego ty bardziej?
Bo jestem dłuższy.
Jak się rozciągnę, to ja jestem dłuższa. Patrz. Gdzie kra?
Całkiem się roztopiła.
To smutne.
Trochę smutne, trochę nie. Teraz jest dookoła nas w wodzie. I wiecie co, chyba się śmieje.
Serio? A z czego?
Z delfina i ośmiornicy, którzy udają potwory. <laughs>
O nie, łapią Finek. Zaraz jej pokażemy potwory.
Potworne łaskotki! Za nią!
Aha. Występ.
O, nudy.
Nudne, nudne, nudy.
Hejka! Coś wam powiem.
Mini! W końcu coś się dzieje! Bo wiesz, my się strasznie nudzimy i czekaliśmy, aż coś się wydarzy.
Co się dzieje?
Mini ma coś niesamowitego do opowiedzenia.
Na płetwy i macki, w końcu! Myślałem, że się zanudzę. Opowiadaj.
Ale...
Czekaj, zrobię ci miejsce. Usiądźmy wygodnie i niech opowie.
Ale ja jestem delfinem. Delfiny nie siadają. Mogę się unosić nad dnem.
No to się unoś. A Mini opowiada.
Czekajcie! Pozwólcie mi najpierw...
A przekąski? Co będzie, jak zgłodniejemy w czasie opowieści?
Ojej, płyń po przekąski, a ja powiem wszystkim, żeby nam nie przeszkadzali. Ogrodziłam teren i ogłosiłam, że rybka ma występ i że nie wolno jej przeszkadzać.
Występ?
Przepraszam, to tutaj odbywa się występ? Hej, to tutaj!
Tak, to tu, to tu.
Gąbki mówią, że to hit sezonu.
A co to będzie?
O rany, nie mogę się doczekać.
Proszę o spokój, proszę o spokój. Teraz oddajemy głos rybce. Cisza!
Chciałam wam powiedzieć... Głośniej! Chciałam tylko powiedzieć, że się strasznie nudzę.
Aha.
<laughs> My też, ale nie robimy z tego takiego wielkiego halo, wiesz? <laughs>
Aha! Klub. Co robicie?
To pojedynek. Kto pierwszy ruszy płetwą, ten przegrał.
Lolu, ale ty masz macki, a nie płetwy.
Na płetwy i macki, a wymyślaliśmy tę zabawę przez pół godziny. Musimy szybko wymyślić coś nowego, żeby nie marnować wolnego czasu.
Ojej.
Tadam, już mam! Założymy klub. Klub niemarnowania wolnego czasu.
Klub?
Będziemy mieli klub, domek i flagę. Będziemy organizować podchody i rozwiązywać zagadki kryminalne. Będziemy mieć czapki i tajne hasła.
Ojej, a możemy nie mieć tajnych haseł? Ja słabo pamiętam hasła, zwłaszcza tajne.
Dobrze, nie będzie haseł. Naszym zawołaniem będzie: nigdy nie marnujemy wolnego czasu!
Nigdy nie marnujemy wolnego czasu!
Może nie być haseł, ale chcę paradę.
Co to jest parada?
To takie widowisko. Przemarsz. My siedzimy sobie w domu, a przed nami maszerują mięczaki, skorupiaki i ryby. Raz, dwa, raz, dwa, raz.
Ja bym nawet wolała maszerować niż siedzieć. Zacznę ćwiczyć.
Ja mam pomysł na flagę.
A ja zrobię klubowe czapeczki. I co? To jest niemarnowanie wolnego czasu. <laughs>
Pewnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Chwila. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Mam flagę, skrzyżowane macki i płetwy, a dookoła wodorosty.
Piękna jest. Ja mam czapeczki. Co teraz?
Może odpoczniemy?
Chętnie. Nie wiedziałem, że bycie w klubie może być takie męczące.
Ja też mam ochotę odsapnąć. Chociaż takie odpoczywanie to trochę marnowanie wolnego czasu.
No to zagrajmy. Kto pierwszy ruszy płetwą, ten przegrał. To była fajna zabawa.
Albo macką.
Albo macką. Najważniejsze, że wykorzystujemy wolny czas.
Masz rację.
Nie ma co. Mamy najlepszy klub na świecie. <laughs> Aha! Wycieczka.
Jestem, jestem! Witaj, przygodo!
Hej, Lola, a to co?
Co? To na wszelki wypadek.
Lola, to ma być krótka wycieczka do koralowców i z powrotem. Co ty tam masz? Po co ci ta muszla?
To na wypadek, gdyby w czasie wycieczki pojawiły się meduzy. Będziemy się nią od nich opędzać. Siu, siu!
To ma sens.
Ale tu nie ma meduz. A to?
Ten oto instrument muzyczny w zeszłym roku wypadł z jakiegoś statku. Nie gra, ale jest strasznie ciężki. Jak się pojawi prąd morski, to będziemy mieli czego się chwycić. Żeby prąd nas nie porwał, wiecie?
Lolu, fajnie, że przygotowałaś się na wycieczkę, ale to chyba przesada. Muszlę jeszcze zrozumiem, bo jest lekka, ale coś takiego?
To nie ma sensu.
Miałam się przygotować i się przygotowałam.
No dobrze, spróbujmy to pchnąć. Uwierzcie mi, tu nie ma meduz i prądów. A to co?
Plankton! Finek, machaj muszlą!
Sio, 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 sio.
Widzicie? Przydała się. Przydała się.
Patrzcie tam! Wieloryb! Płynie prosto na nas!
Musimy się czegoś złapać, inaczej prąd pociągnie nas za nim.
Tadam, już mam! Ja złapię Finka, Finek złapie Lolę, a Lola złapie pianino.
Ale...
Tak, tak, przyznaję ci rację. Dobrze, że wzięłaś muszlę i pianino. Trzymaj się mocno pianina i nie puszczaj.
Ale...
Na płetwej macki to było super, ekstra!
Kręci mi się w głowie.
Ale jazda. Lolu, czemu nie trzymałaś się pianina, jak cię prosiłam?
Jakiego pianina? Nie miałam pianina, żeby się go chwycić.
A ten instrument, który ciągnęliśmy, to nie pianino?
Oczywiście, że nie. To był fortepian. Miał trzy nogi, widziałaś? Pianino nie ma nóg.
Hmm? <laughs> Aha. Hałas.
Hejka, co robisz?
Liczę. Muszę odjąć 2 od 2.
Ojej, od 2 2? Strasznie trudne zadanie. Słuchaj, opowiem ci, co ostatnio widziałam koło starego wraku.
Jak będziesz mówić, to się nie skupię. Proszę, daj mi chwilę spokoju.
Oczywiście. Już milczę. Pam, param, pam, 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 param, pam, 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 pam.
Lolu, jak śpiewasz, to też mi przeszkadzasz.
Ojej, przepraszam. Czyli jak mówię i śpiewam, to przeszkadzam. No tak, to są dźwięki, a dźwięki rozpraszają. Do skupienia się potrzebna jest cisza. Wiadomo.
Dokładnie tak.
Już, przestaję. Nie stukać? Stukanie to dźwięk. Już rozumiem, jasne. Nie mówić, nie śpiewać i nie stukać.
W co się bawicie? Na płetwej macki. Lolu, o co ci chodzi? Mówisz coś? Śpiewasz? Śpiewasz. Bębnisz? Śpiewasz, bębnisz, hałasujesz! A to co? Jajko? Nie jajko. Zero? Hałas i zero. Zero hałasu? A, mam nie hałasować. Rybko, zgadłem! Zero hałasu.
Mam.
<laughs> Ojej, znowu hałasujemy. Rybka musi odjąć 2 od 2, a my jej przeszkadzamy.
Właściwie to mi pomogliście. Zadanie rozwiązane.
Jak to?
Finek powiedział 0, a 2 odjąć 2 to właśnie 0.
<laughs> A, niezły jestem, co? A nawet nie wiedziałem, że umiem odejmować.
Aha. Profesor Finek.
Hej, Finek! Co ci się stało?
Ja już wiem.
Co wiesz?
Co zrobić, jak ktoś kichnie? Mama mi powiedziała.
Co zrobić?
Dzieci, dzieci, nauczę was teraz czegoś bardzo ważnego. Co robić, jak ktoś kichnie? Ale jedna z was musi kichnąć. Rybka?
A psik?
To było udawane kichnięcie. Poza tym, jak się kicha, to trzeba zasłaniać pyszczek.
Trudno kichnąć na zawołanie. Kichanie to coś takiego, co samo przychodzi.
Kicha się, jak ma się katar, jak jest się chorym.
A, no tak. Dlatego zasłania się pyszczek, żeby nikogo nie zarazić.
Dzieci, dzieci, kto kichnie?
Tadam, już mam. Lola, połaskacz mnie po nosie. A, psik!
Na zdrowie.
Mówi się na zdrowie?
A ten, kto kichnął, odpowiada dziękuję.
Dziękuję.
Dzieci, dzieci, czego się dziś nauczyłyście od mądrego profesora Finka?
Że od kataru się choruje.
Źle.
Że trawa morska służy do łaskotania w nos.
Źle.
Jak to źle? Lola, pokaż panu profesorowi Finkowi, do czego służy trawa morska.
A psik! Na płetwej macki, przestańcie! A psik! A psik!
Na zdrowie!
Na zdrowie!
<laughs> Aha! Meduza. W lewo? Nie, w prawo. Wyżej. Teraz dobrze. Teraz!
Udało się? Udało?
Zamieniamy się, teraz ja chcę podpowiadać Loli.
To ja puszczam bańkę.
Ojej, jakie to fajne!
Przepraszam, możesz się odsunąć. Właśnie się tu bawimy.
Nie mogę,
Czemu?
bo jestem duża.
Duża?
Duża. A jak ktoś jest duży, to inni mu ustępują. Idźcie się bawić gdzie indziej.
To nieprawda, że jak ktoś jest duży, to inni mu ustępują.
Masz rację. Poza tym ona nie jest duża, ona jest mała.
Duża czy mała, musimy coś zrobić, żeby odpłynęła. Psuje nam zabawę.
Skoro nie chce odpłynąć, bo uważa, że jest duża, to powiemy jej, że jest mała. Wcale nie jesteś duża. Jesteś mała, więc możesz sobie...
O, sprawiłeś jej przykrość.
Na płetwy i macki, co robić?
Tadam, już mam! Wiesz co? Jak ktoś jest duży, sam może ustąpić. Czasami nawet powinien, żeby pomóc małym.
O, naprawdę?
Oczywiście.
Pomożesz nam? Odsuniesz się trochę, żebyśmy mogli się dalej bawić?
Chyba mogę. Chociaż jestem duża. Czekajcie, spróbuję. Udało się!
O, a to kto?
To moja młodsza siostra. Jest mała. Chodź, ustąpimy im miejsca.
Wiecie co? Ta meduza naprawdę jest dla swojej młodszej siostry duża.
Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Canal Plus.